MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
Jesteśmy firmą budowlaną, która jest na suwalskim rynku od 28 lat. Dlaczego wspieramy? Bo lubimy sport, lubimy siatkówkę i uważamy, że lokalne inicjatywy są najważniejsze.
Kolejny partner naszego klubu. Ogromna radość, ogromna satysfakcja, bo firma Izoterm jest to uznana marka na suwalskim, nie tylko, ale w całym województwie rynku. Cieszymy się ogromnie, że kolejni suwalczanie, przedsiębiorcy dołączają do naszego klubu. Mamy nadzieję, rozpoczynamy tą współpracę, że będzie ona bardzo owocna, że wspólnie będziemy się wspierać, wspólnie będziemy realizować cele i zadania, które mamy postawione w naszej umowie. Dla firmy Izoterm z racji nowego roku życzymy wszystkiego dobrego, dobrych inwestycji, dobrych kontrahentów, dobrego roku. No i liczymy, że ta współpraca będzie dobrze się układała, co zaowocuje dobrym wynikiem naszym na koniec tego sezonu.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.